Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po, po okolicy. Oto słowo Pańskie. Patrząc na dzisiejszą Ewangelię, chciałbym zadać sobie i wam pytanie, po czym rozpoznać diabła? Jest to bardzo trudne. Jezus wyrzuca dzisiaj ducha nieczystego, ducha złego z mężczyzny, który mówi pobożne rzeczy. Jeszcze raz przeczytam, co mówi ten człowiek pod wpływem złego ducha, pod wpływem diabła. Mówi tak: och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić, wiem, kto jesteś, święty Boga. Słowo, które nawet apostołowie tak nie wprost mówią. Święty Boga. I apostołowie nie zgadzają się na krzyż. Mówią, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. Można to odnieść do tego, przyszedłeś nas zgubić. Z jednej strony łatwo jest rozpoznać złego ducha, łatwo jest rozpoznać diabła, jeżeli nas kusi do grzechu. To jest sprawa jasna. Czasem możemy mieć tylko różne interpretacje, czy coś jest grzechem, czy grzechem nie jest. Natomiast zasadniczo co do powagi sprawy dziesięciu przykazań, pięciu przykazań kościelnych mamy, mamy jasność. Potem w jakichś już bardzo drobnych szczegółach, naprawdę szczegółach będziemy się pytali, ale czy tutaj był współudział w morderstwie na przykład, czy nie było, czy po której stronie była ta wina przy zdradzie, przy rozwodzie. To są już bardzo szczegółowe rzeczy. Natomiast zasadniczo tu jest sprawa jasna. Ale są rzeczy, które nie możemy nazwać grzechem. I teraz, co pochodzi od dobrego, a co pochodzi od złego?
Bo mamy dwie drogi i nie wiemy, która jest od Boga, a która nie jest od Boga. Dziecko na przykład robi coś złego w domu, mówi, że się będzie spotykać córka, że się będzie spotykać z koleżanką i to jest jej dziewczyna i, i się do niej przeprowadza. Reagować czy nie reagować? Odcinać się czy nie odcinać? Jedno będzie wolą Bożą, a drugie nie. I to, to jest naprawdę trudne do, do odpowiedzenia, co będzie większą miłością i większym krzyżem. I jak to rozpoznać? Mówimy ogólnie, że rozpoznajemy po owocach. Tak mówi Pan Jezus. Po, po owocach poznacie, jakie to jest drzewo. No ale to się zgadza, tylko ile się czeka na ten owoc? Patrząc na przykład na Pana Jezusa. Idzie drogą, którą prowadzi apostołów i ta droga, którą wybrał, kończy się krzyżem, czyli jest zbrodniarzem. Został skazany przez i Kościół, i sąd cywilny, że jest zbrodniarzem. I taki jest owoc jego działalności. Owoc działalności świętego Jana Chrzciciela jest taki, że został ścięty. Mówił, głosił i został ścięty. Więc jaki jest tego owoc? Patrząc w perspektywie roku, dwóch. Siostra Faustyna mówi o obrazie Jezusa Miłosiernego, mówi o Niedzieli Miłosierdzia, mówi o zgromadzeniu, które Pan Bóg chce, żeby założyć. Niczego się nie doczekała. I to nie w perspektywie roku czy dwóch po jej śmierci, dziesięciu lat po jej śmierci. Niektóre rzeczy jeszcze długo dłużej. Więc odpowiedź na pytanie, że po owocach poznacie, też nie jest łatwą odpowiedzią. No to powiemy, no to, to może posłuszeństwo, że się słucham. No, mamy sytuację, że dziecko dorasta, jest po maturze, rozeznaje swoje powołanie. Iść do seminarium, czy iść, czy iść w tym kierunku, gdzie mi się jakaś dziewczyna podoba. No i mama mówi, idź do seminarium. Posłuszeństwo, cześć mamie. No wiemy, że nie. To pokazuje pewne rzeczy po to, żebyśmy zobaczyli, jak to jest trudne. Że to nie, nie są sprawy tak oczywiste i to, co Pan Jezus, że rozpoznaje złego ducha, że ma wewnętrzne rozpoznanie przez tego mężczyznę, który mówi, że jest Jezus jest świętym Boga. Mówi zły duch.
I, i w momencie, kiedy nie ma grzechu, a jest coś wbrew Bogu, jest to trudne do zobaczenia. I te wyznaczniki, które mamy normalnie, czasem działają, czasem nie działają. Takim mocnym wyznacznikiem, że idziemy w dobrym kierunku, jest pokój w sercu. I ten pokój w sercu dużo nam mówi, ale mówi tylko w pewnych okolicznościach. Czyli możemy patrzeć na pokój w sercu, jeśli jesteśmy cali z Chrystusem, w życiu bez grzechu. A jeżeli tak nie jest, to pokój może być zupełnie odwrotny. Przykład. Zakochany mąż w kimś z boku, w koleżance z pracy. Zakochany na tak, że opuszcza swoją rodzinę. I on, modląc się, będzie pytał Boga, czy mam opuścić żonę? I będzie miał pokój w sercu przez tak silne uczucie zakochania, będzie miał pokój w sercu, gdy myśli o tym, że odejdzie i będzie z tamtą koleżanką. Podobnie mają księża, którzy opuszczają kapłaństwo. Wchodzą w jakąś relację i są tam mocno zakochani, są w tej relacji i to jest cała trudność, że się modlą przed Panem Bogiem, są w ławce, klęczą, mówią dziesiąty różaniec, pompejankę, w tej intencji swojego co dalej i oni mają w sercu, czują i są przekonani, mają pokój, że mam zostawić kapłaństwo. Tylko dlatego, że tam jest tak silne uczucie zakochania, czyli baza jest taka, że jestem w grzechu. I w coś wszedłem w jakąś relację, ona jest na tyle mocna, że tam doświadczam pokoju. Pokazuję takie szerokie spektrum, żebyśmy zobaczyli, że rozeznawanie na poziomie grzechu jest proste. Na poziomie, że tu zgrzeszyłem, tu nie. Ale tu jak jesteśmy w Kościele, to zasadniczo jak się spowiadamy co, co miesiąc czy co, co nasz czas, to, to, to nie mówimy o grzechach ciężkich. Zasadniczo. To jakieś się może wyjątki zdarzą. Ale idziemy za Panem Jezusem. I pytanie o to, czy to, co, do czego tam, gdzie chcę coś zrobić, odpowiedzieć na coś, czy to jest wola Boża, czy nie, czy tutaj jest pokusa diabła, a diabeł, który jeszcze przychodzi pod pozorem dobra. To, to naprawdę jest tru, trudne i, i to, o co mamy zabiegać, to jest o codzienną jedność z Bogiem, o codzienną jedność z Bogiem. Że cały chcę być Jego, cały Jego. I w momencie, kiedy przychodzą decyzje, jeżeli to jest uporządkowane, że nie wchodzę w grzech, nie wchodzę w niejasne sytuacje, że moja decyzja jest życia świętego.
Taką decyzję mam w sobie, to wtedy podejmowane decyzje mogę patrzeć na pokój serca. Wierząc, że jeżeli będzie gdzieś ogon wężowy, ogon diabła, to Bóg mi to pokaże. Że ob- objawi to w taki sposób, że coś usłyszę od kogoś z boku, jakaś sytuacja, którą coś się takiego wydarzy, że będę ostrzeżony, bo sam mogę tego nie widzieć. Dotknąłem trudnego tematu, ale to jest taka godzina też mszy świętej, gdzie, gdzie myślę, że każdy z was, kto przychodzi, zmierza od dobrego do lepszego, ale też i każdy z nas jednocześnie podlega pokusom. I każdego z nas zwodzi zły duch w przeróżny sposób, czasem w sposób bardzo jasny. No, są takie sytuacje, że widać w tym wężowy ogon i, i mamy jasność, że tu jest, to nas doprowadza do furii, to nas denerwuje, coś tam jeszcze. To są jasne rzeczy. Ale wielokrotnie jest tak, że naprawdę nie wiadomo, co zrobić. Co będzie lepsze, czego Bóg chce, co Bóg by zrobił w tym momencie. I branie nawet z Pisma Świętego, że tak zrobił Pan Jezus, ale On zrobił raz tak, a raz tak. To nie jest w tych sprawach, gdzie nie ma grzechu, Jezus nie reaguje tak samo w każdym momencie. I to jest to ciągłe zmaganie się. Musimy brać pod uwagę, że zły nas kusi, że diabeł działa i każdego, na każdego z nas wpływa, a jednocześnie, że mamy decyzję życia świętego i chcemy w tej decyzji codziennie ją na nowo podejmować, tym żyć, wierząc, że łaska Boża, moc Boża nas ochroni, że przejdziemy suchą nogą przez, przez morze, które czasami jest rzeczywiście bardzo trudne do przejścia. Amen.